Kacperku, gotowy?
Tak.
Tak. Tutaj akurat jesteśmy na sali gimnastycznej i grają w różne gry. Oh, that's okay.
What color would you like to start with?
Kacperku, gotowy?
Tak.
Tak. Denerwujesz się?
Nie.
Nie denerwujesz się?
Nie.
Adasiu, a ty? Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Jest Adaś. Denerwujesz się?
Nie, jesteśmy później.
Spóźniamy się.
Tak.
No bo ja byłam w pracy i wyszłam, przyjechałam do domu, zjedliśmy coś szybko i jedziemy teraz do szkoły. Nie jest jeszcze pierwszy dzień szkoły, ale Kacperek ma taką orientację, bo zaczyna właśnie szóstą klasę, czyli nową szkołę gimnazjum. I co jest fajne, przynajmniej u nas właśnie w tym school district, czyli w naszych szkołach, jest to, że jest zazwyczaj taka orientacja. Jeżeli dzieci zaczynają zerówkę, to jest orientacja właśnie dla takich dzieci, co zaczynają zerówkę, później co zaczynają właśnie szóstą klasę, no i później jak już idą do liceum i zaczynają dziewiątą klasę, jest znowu taka orientacja, czyli dzieci przychodzą i mogą poznać inne dzieci, poznają nauczycieli, grają w różne gry, bawią się. U nas w szkole Kacperek dostanie koszulkę z napisem szkoły i będą mogli ją pomalować, czyli będą robić taki tie-dye. To jest fajne i później zazwyczaj wszystkie te dzieci zakładają tą koszulkę na pierwszy dzień szkoły już w następnym tygodniu. Także Adaś jedzie z nami, bo Adaś już jest w ósmej klasie i będzie pomagał właśnie z grupą innych dzieci, które były wybrane, żeby oprowadzić właśnie tych szóstoklasistów, będą odpowiadać im na pytania i ogólnie pomagać oswoić się z tą szkołą. Czyli jak już zaczną szkołę w poniedziałek, w pierwszy dzień, to może będzie mniej takiego stresu, bo już będą znały właśnie te dzieciaczki, inne dzieciaki, a dlatego, że Właśnie tutaj jest taki problem, bo dzieci nie idą razem od zerówki do ósmej klasy, tylko zawsze się zmieniają i na przykład do naszego gimnazjum przychodzą dzieci z 5 albo 6 innych szkół podstawowych, także jest dużo nowych twarzy, dużo nowych dzieci i chociaż niektórzy się mogą znać, ale dużo dzieci się właśnie nie zna i taki sens tego wszystkiego jest, żeby dzieci się czuły bardziej komfortowo, jak zaczynają szkołę. No i oczywiście stworzyć taki komfort. Nie wiem, szukałam innego słowa, ale nie znajdę go teraz, bo wiem, jak po angielsku to powiedzieć, taki sense of community, ale po polsku nie mam pojęcia. Także tak, jesteśmy kilka minut spóźnieni, ale nie szkodzi. W sumie Adaś musi być troszeczkę wcześniej. Kacperek jest przed czasem, bo Adaś musi tam się przygotować z innymi dziećmi, żeby wiedzieli mniej więcej, gdzie mają iść, co mają robić. A ja będę robiła swoje, czyli chodziła pomiędzy wszystkimi tymi grupami i robiła zdjęcia, bo jedną z moich właśnie roli jest, jak to się mówi, prowadzę <laughs> social media właśnie dla naszej szkoły i prowadzę naszą stronę internetową. Także tyle na szybko. Widzicie, że na pewno szybciej, szybciej mówię, ale tak jak mówiłam, jesteśmy troszeczkę spóźnieni i jeszcze musimy złapać Oliwkę, córkę mojej siostry, bo ona zaczyna razem właśnie z Kacperkiem szóstą klasę. Także fajny, ekscytujący dzień i mam nadzieję, że będzie udany i że dzieciaki będą się dobrze bawić. A jak mi się uda coś, to może wam coś tam nagram, ale nie wiem, zobaczymy.
Got it awesome. Got it awesome. Got it awesome. Great job.
Nagrywam Wam te, ale tak powierzchownie chciałam Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Dzieciaki się super bawią. Tutaj akurat jesteśmy na sali gimnastycznej i grają w różne gry i po prostu poznają siebie i poznają nauczycieli, bo wszyscy nauczyciele chodzą i pomagają im. Także fajnie. A jeszcze Was zabiorę tutaj właśnie na dwór. Pójdziemy z tyłu szkoły. Mamy lody dla dzieci i także koszulki, które teraz malują. To już jest druga grupa dzieci. Co? Did you do your shirt?
No.
Oh, that's okay. Akurat był mój Kacperek. Pomalował koszulkę. I spodenki troszkę. Właśnie koszulki będą wyglądać tak jak ta koszulka pani. Zależy oczywiście, jakie kolory sobie wybiorą. No, koniec. Koniec orientacji. Maj szósty Kacperek, szóstą klasę zaczyna. Właśnie odwiozłam ich do domu i jadę po Hanie. Już jest prawie czwarta, także cała orientacja trwała 2,5 godziny. Także troszeczkę Wam nagrałam i pokazałam, ale o to chodzi, że wszystkie dzieci, co zaczynają szóstą klasę i mieliśmy bardzo dużo dzieci w tym roku, na pewno z 200, były podzielone na kilka grup. W każdej grupie było około 30 dzieci i każda grupa chodziła od jednej stacji do drugiej, czyli właśnie była ta stacja na sali gimnastycznej, była stacja na zewnątrz, gdzie robili koszulki, później jedli właśnie lody, później dostali, już tego nie nagrywałam, ale przechodzili przez szkołę i nauczyciele i właśnie ci dzieci z ósmej klasy pokazywały, jak wygląda szkoła, gdzie co jest w szkole. I była także stacja, gdzie siedzieli w kafeterii, na stołówce i tam grali różne takie gry, gdzie mogli poznać inne dzieci także również w swojej grupie.
I jeszcze jedna stacja była, gdzie siedzieli właśnie, u nas w szkole jest taki mały amfiteatr? Teatr? Coś takiego, <laughs> gdzie mamy przedstawienia i różne takie rzeczy. I tam było kilka dzieci, około 10 dzieci właśnie siedziało i odpowiadało na różne pytania właśnie tych szóstoklasistów. Nie, nie pobrudziłam się tutaj, tylko mam chusteczkę, bo jeszcze nie mam takiego programu super ekstra, gdzie mogłabym sobie tutaj zasłonić, dlatego zasłoniłam sobie chusteczką, bo mam koszulkę z pracy. A tutaj jest akurat logo naszej szkoły i tak po prostu, żeby być na bezpiecznej stronie, zasłoniłam sobie logo, bo w sumie takie informacje, jaka szkoła, nie są konieczne, ale wiecie, że to jest jedna ze szkół tutaj w Virginii, gdzie mieszkamy. I co więcej, o, odrzuciłam chłopców i pytam się w ogóle ogólnie, sorki, przekręciło Was troszeczkę tutaj. Ogólnie pytałam się ich, jak Wam się podobało, czy fajnie było. No i ich opinia była taka, że nie było na najgorzej, też nie było super ekstra, ale nie było źle. <laughs> Także to się liczy. Ja myślę, że ogólnie fajnie, że mają te właśnie 2,5 godzinki do 3 godzin, gdzie mogą spędzić czas w szkole, zanim zaczną szkołę i już są w tym takim miksie wszystkich innych dzieci, siódmoklasistów i ósmoklasistów. Także kręcę się tutaj, bo muszę zatankować, ale tutaj jest pełna stacja. Co tutaj się dzieje? O, tam ktoś odjechał. Zobaczymy, czy będę mogła podjechać. O, akurat się dwa zwolniły. Także zatankuję. Po ile jest benzyna? 3,75 dolary za galon. Ta, co ja biorę, jest 4 dolary. Dobra, opowiem Wam więcej, jak już zatankuję. Okej, już zatankowane. Jak ja nie lubię tankować samochodu. Po pierwsze, co? Po pierwsze trzeba zapłacić za paliwo, nie? <laughs> A po drugie trzeba stać i czekać, aż się naleje. Już potrzebowałam pełny bak, ale powiem Wam, że nie jest tak źle, bo jeszcze miałam punkty. Właśnie tutaj tankuję na stacji, co jest podłączona do sklepu, w którym często robimy zakupy i miałam 20 centów Zniżki na galon, czyli zapłaciłam 3 dolary 80 centów za jeden galon i u mnie wchodzi około 20 galonów, czyli było 75 z czymś. Bo już oczywiście miałam jeszcze troszeczkę paliwa, ale już naprawdę było, ja tak często czekam, aż <laughs> końcówka będzie, bo nie chce mi się jechać po prostu na stację. No i już wracając do zaczyna, jak się szkoła się zaczyna, ogólnie jeszcze słuchałam, bo dziewczyny, koleżanki z pracy mają dzieciaki, co zaczynają w tym roku liceum i dzieci będą szły na właśnie taką orientację jutro u nas do poszczególnych liceum. Taka orientacja już jak idziesz do liceum trwa dużo dłużej, bo z 5 godzin mają tam przyjść już zjeść lunch i później będą robić różne rzeczy, a również pewnie coś będzie miało do czynienia z tym, jakie klasy będą brać. Także fajnie znowu zaczynasz liceum, masz 9. klasę. Ja powiem Wam, że Adaś będzie szedł do 9. klasy w następnym roku i mam stresa, już o tym myślę czasami, ale wiem, że sobie poradzi i będzie dobrze, a szczególnie wiedząc o tym, że są takie orientacje, że u nas właśnie szkoły o to dbają, żeby jak dzieci zaczynają nową szkołę, to żeby coś takiego było. A również są orientacje, jak zaczynasz studia, bo jak ja tutaj zaczynałam studia, jak szłam na studia do właśnie w New Jersey, do Montclair State, to też mieliśmy orientację i to była fajna taka orientacja, bo zostawaliśmy tam na noc. Także dużo dzieci, jak tutaj właśnie zaczyna studia, to zaczynają studia i mieszkają na kampusie. Ja akurat byłam w miarę blisko do tego uniwersytetu i nie musiałam mieszkać właśnie na kampusie, ale fajnie było przeżyć takie 2 dni, pierwszy dzień, no i tą noc właśnie tam na kampusie, poznać dużo ludzi i fajnie było. Było stresująco na pewno, bo do dzisiaj pamiętam, jak się denerwowałam tym całym dniem i co mnie tam czeka.
Ale jak już właśnie skończyły się te 2 dni, to czułam się dużo lepiej, wiedząc, że już znam mniej więcej tą szkołę, wiem, gdzie mam iść, wiem, jakie mam klasy i tym rzeczy podobne. I myślę, że każde dziecko, jak właśnie zaczyna, czy to zaczyna zerówkę, czy zaczyna właśnie gimnazjum, czy liceum, to są właśnie takie przygotowania do tych większych, tak jak zaczynanie studiów i oczywiście nowe początki. Jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają, jeżeli można tak powiedzieć. I to są po prostu takie stopnie naszego życia, co nas przygotowują do dorosłego życia, co nam dzieci przygotowują do dorosłego życia. A jeżeli mi się właśnie podoba tutaj to, że możemy to jakoś ulepszyć dzieciom. Powiem Wam szczerze, że jak stałam i te wszystkie dzieci wchodziły i siadały w tej dużej sali i jak patrzyłam na nich, to ja się sama denerwowałam za nich, aż mnie brzuch bolał, bo widziałam po ich twarzach, jak są podenerwowani i rozglądali się za może jakąś znajomą twarzą, za jakimś kolegą, za jakąś koleżanką i ten po prostu tak, ta twarz taka, Boże, nikt koło mnie nie siada, nikogo tutaj nie znam, to jest okropne, nie? I widzisz to na ich twarzach i się denerwujesz właśnie za te dzieci. Ale jak już wychodzą po tych 2 godzinach i są gotowi iść do domu, to wychodzą z uśmiechami na twarzy, wychodzą z jakimś kolegą, koleżanką i widać, że dobrze się bawili i że się lepiej czują po takim właśnie po tych kilku godzinach, gdzie mogli spędzić ten czas właśnie z innymi dziećmi, które również się denerwowały tak samo jak oni. Także takie moje przemyślenia na początki roku szkolnego. Dlatego też lubię tą pracę, lubię pracować w szkole, bo lubię pomagać dzieciom. Chcę, żeby one się czuły komfortowo, chcę, żeby czuły się, że zaczynają coś i nie czuły się po prostu odrzucone, nie wiadomo z jakich domów pochodzą i żeby przyszły do szkoły i czuły się może w jakiś sposób tak, jakby to był ich drugi dom, a jeżeli nie mają domu swojego wypełnionego miłością, to tutaj mogą znaleźć dom. To jest takie moje jakieś nauczycielskie przeczucie. Ja myślę, że dużo nauczycieli wchodzi w profesję nauczyciela, wiedząc o tym, że Będzie pomagało dzieci. Nie, to nie jest tylko to, że idziemy i uczymy dzieci, ale tworzymy coś specjalnego dla tych dzieci, bo bycie nauczycielem to nie tylko, że uczymy ich oczywiście polskiego, czy matematyki, czy angielskiego tutaj w tej sytuacji, ale uczymy także ich, przygotowujemy ich do dalszego życia i to jest nasza praca również w szkole. To jest praca rodzica ogólnie, ale w szkole również ja myślę, że my podejmujemy się tej pracy. <laughs> Także myślę, że mam nadzieję, że Wam się podobał taki krótki vlog właśnie z naszych początków tutaj roku szkolnego. Jeżeli Wam się podobał, oczywiście łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam Was do subskrypcji. Jeżeli jesteście nowi, to mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. I tyle na dzisiaj. Zobaczymy się w następnym vlogu. Życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, miłego tygodnia, kiedykolwiek to oglądacie, albo miłych początków roku szkolnego, czy ogólnie miłych początków i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!